Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jest to pierwszy odcineczek z Tiny Glade i ja jestem zauroczona tą grą, widzowie. To jest tak relaksująca, tak piękna i tak prosta gra, że stwierdziłam, że musi pojawić się na moim kanale. Nie wyobrażałam sobie, żeby nie nagrać z niej kilku odcinków. Jak wspominałam już na następnym odcinku z Minecrafta, więc wy jeszcze o tym nie wiecie, ale pojawi się ta gra też na e, daily w listopadzie, ponieważ planuję dla Was daily i myślę, że jest to super gra, żeby chociaż jeden odcinek w tygodniu dla relaksu do kawusi sobie obejrzeć. Więc jeżeli odcineczek Wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale, a ja co? Zaczynam! Może pokrótce opowiem Wam o tej gierce. Jest to naprawdę prosta gra z bardzo prostym interfejsem. Jak sobie mamy, to cały interfejs ogólnie. Można grać od nowa, można grać dalej lub wczytać starą grę. Ech, ja miałam już jakieś tutaj, widzicie, budowle, jakieś pojedyncze zameczki, jak widzicie, no coś tutaj gdzieś już sobie próbowałam. To można byłoby w ogóle usunąć, bo to jest jakieś takie... O, to był w ogóle mój pierwszy zamek, który budowałam z widzami na live. Tutaj coś próbowałam już sama pomalutku. Mm. Więc widzicie, są tu jakieś takie właśnie moje zapisy. Wybrałam sobie taki, mm, jak to się nazywa? Yy, jak dajmy sobie nową grę, to tutaj mamy do wyboru polany. Lato, jesień, drzewiej, rozkwit i zima. Ja wybrałam drzewieja ze względu na to, że... O, teraz mam ładniejszego drzewieja nawet. Chociaż z drugiej strony tamten podobał mi się bardziej. Czy, tak, czy on się zapisał? O ten, dobra. No i ja stwierdziłam, że zrobię sobie tutaj taką chatkę śliczną dzisiaj na odcinku dla tego drzewieja. Może przepraszam Was za te dźwięki przyłączania i odłączania rzeczy, ale mam hotspot z telefonu, ponieważ nie mamy jeszcze internetu na nowym mieszkaniu, bo się przeprowadziliśmy. E, więcej opowiadam na odcinku z Minecrafta, który pojawi się najprawdopodobniej jako następny odcinek, więc nie będę tutaj przedłużać, tylko po prostu przejdę sobie do budowania. My sobie w międzyczasie troszeczkę pogadamy. Kurczę, chciałabym... Mm. Ja jeszcze się uczę tej gry, to też musicie mi wybaczyć te moje niedociągnięcia jakieś związane właśnie z tym, że gdzieś coś, kurczę, musimy trochę drzew wyciąć.
Bo jednak mamy tu mało miejsca. Ogólnie to jest w ogóle bardzo ograniczona ilość miejsca do budowania. E, co jeszcze? No to takie konary chciałabym właśnie zostawić, bo one mi się podobają. Myślę, że pasują tutaj. Jak gdyby nie da się tutaj za bardzo popisać yy, budowaniem ze względu na to, że nie ma modyfikacji. To jest w ogóle nowa gra, więc ona jest jeszcze dość, nie chcę powiedzieć biedna, ale jest jeszcze wiele rzeczy, które ja osobiście na przykład bym dopracowała. Dodałabym więcej szczegółów, więcej ozdób. O, owieczka tam sobie lata. Bo są tu śliczne owieczki, ale nie da się na przykład ich... Oj, są kaczuszki i rybki. No jest to naprawdę taka po prostu ładna gra, wiecie, taka idealna gierka, żeby się zrelaksować, żeby sobie pograć i mieć taki luz, totalny luz po prostu. Tu zrobimy gdzieś mostek. Myślę, że wygląda to spoko. Tu sobie wyrównamy terenu trochę. O, dobra. Tu musimy usunąć jeszcze troszkę drzewek. Wiecie, no nawet nie bardzo wiem, co mam tu co opowiadać. No jest to po prostu gra o budowaniu. Dla mnie jest to mega fajne i widzom też całkiem przypadło do gustu na e, live'ach, więc stwierdziłam, że no i nie tym. Co ja klikam? O. Ja i moje miskliki to jest po prostu jakaś... Nawet nie wiem, jak to nazwać, widzowie. No i ja się tak uczę w to grać jeszcze, więc też mogę mieć jakieś ewentualne małe niedociągnięcia. Oj, musimy sobie ustawić, żeby nam się pora dnia nie zmieniała jednak, bo jak będzie się zmieniała, to będzie mi się gorzej budowało, a wam gorzej oglądało. To może troszkę jednak... O, niech będzie tak. Dobra, no i tak sobie właśnie, moi drodzy, tutaj tworzę pomalutku coś. Tu zrobimy sobie taki mosteczek. W ogóle mi to, że tu schodków jako tako nie ma, na przykład, to jest bardzo uciążliwe. One powinny się niby postawić w momencie, kiedy ja postawię dróżkę, bo to w ogóle droga jest, okazuje się bardzo... No tylko właśnie tutaj to nie działa. Takie właśnie to jest uciążliwe. O, są schodki, dobra. Czyli po prostu mostek był za wysoki.
Okej. Jako tako to wygląda ten mostek. Nawet całkiem ładny wyszedł. Nie wiem, co to jest i jak to wymazać. Dobra, poprowadzimy ścieżkę po prostu obok. Tam niech sobie idzie nasza ścieżka wyjściowa. Jak widzicie, mam tutaj taki obrys. O, dobra, zamalowałam to. Taki obrys jest jak gdyby tego terenu do budowania i tego obrysu nie da się przesunąć, ominąć, wyłączyć. Po prostu jest i tak ma być. Ja wiem, że to jest naprawdę taka gierka, no może dla niektórych być nudna. Jednak ja naprawdę jestem w niej zakochana. To jest coś takiego, człowiek to chce grać ze względu na po prostu urok tej gry. I nawet nie wiem, co mogę więcej o tej grze powiedzieć, bo no... Jeszcze tu jakieś takie zwykłe drzewo bym chciała. O! Gdzie tu będzie wejście do naszej... <clears throat> na naszą polankę, na której będzie domek drzewieja. Nie wiem, kim jest drzewiej. Może wy wiecie, z chęcią się dowiem. Jeszcze nie ogarniam sterowania w tej grze ogólnie. Ale będzie miał ładny dom. Nie wiem, kim jest, ale ewidentnie zasłużył na ładny domek. W moim mniemaniu. Może z tej strony bardziej. O tak. Na początku zbudujemy mu taką ala konstrukcję. Oj, nie ten guzik. A potem będziemy przerabiać, bo...
Mi się drzewiej jako drzewiej kojarzy z taką postacią fantastyczną, w sensie fantazy. I ja ogólnie lubię czytać fantastykę, bardzo lubię czytać fantastykę. Myślę, że jest to jeden z moich ulubionych rodzajów literatury. Lubię się przenosić do tego magicznego świata i w ogóle. I właśnie ten drzewiej kojarzy mi się z takim, z taką postacią fantastyczną właśnie. Kurczę, nie wiem, jak ułożyć ten domek, żeby mi pasowało. Chyba muszę jeszcze jednak zrobić to inaczej. A, tu się dach obrócił. Nie chciałam wracać dachu, tylko cały dom. Dobra, zbóżmy go i zróbmy jeszcze raz. No i właśnie dzięki temu, że mi się to tak mocno kojarzy z gdzieś tam właśnie z fantastyką, to ta gra też nabiera dla mnie takiego lepszego uroku. Czemu to mi się znikło? No ale sami musicie przyznać, że gra jest urokliwa. Nawet bardzo. Nie to. To. Tiriti. Jest to trochę taka mm, inna wersja Simsów. Ja się śmieję, że w jakiś sposób jest to podobne do Simsiorów. I ma taki fajny klimacik właśnie jeszcze do tego magiczny, co mnie w ogóle mega jara. Choć jeszcze nie do końca ogarniam tą grę, tak jak już wspominałam, to myślę, że ona ma mega duży potencjał. I to taki naprawdę spory. Myślę, że tą wieżyczkę też zrobimy większą. W sensie wyższą. Kurde, musiałam to wyżej postawić. Chyba będziemy musieli to zrobić inaczej. Czyli nie to, nie to, nie to, nie to. Guziki mi się klikają, nie te, co chcę.
Myślę, że nawet fajnie to wygląda, jak jest taka y, różnica. Ja może jeszcze troszeczkę podnieść. Myślę, że wygląda to spoko. Drzewie będzie miał wypasioną hawirę, nie ma co. Na pewno nie będzie to mały domek. Dobra. Teraz taka ciekawostka. Tutaj drzwi robi się jako okna. Więc jakby nie ma tutaj... O. Mamy piękne drzwi. Jakaś ławeczka tu się zrobiła, tylko kwiatki mi tutaj buszują za bardzo. Nie mogę ich usunąć, bo tu trawa jest. O. Tak sobie zróbmy. Na razie. Zaraz pozmieniamy oczywiście kolory i wszystko, tylko najpierw chciałabym powstawiać okna. W ogóle to będzie taki, nie wiem, z półgodzinny, myślę, czterdziestominutowy odcinek, bez cięć, w ogóle taki, wiecie, mega lightowy. Ja lubię takie odcinki nagrywać, bardzo lubię nagrywać takie odcinki. Szczególnie, że ta gra naprawdę jest taka, że pozwala, żeby nie wszystko było idealne, a i tak jest urokliwa. Bardzo dużo wybacza ta gra przede wszystkim takich błędów nowicjusza. Tu chodzi po prostu o to, żeby się wyżyć artystycznie. Bo nie wiem, jak inaczej opisać tą grę, szczerze mówiąc. Dla mnie właśnie o to w niej chodzi, żeby po prostu sobie pograć. Żeby zbudować drzewiejowi dom. A nie chłop ma i ma gdzie mieszkać. Okej. Musi być mnóstwo okien, żeby to piękne światło mogło wpadać do środka.
Wcześniej mój taki wewnętrzny gust estetyczny nie pozwoliłby mi grać tak o tą grę po prostu swawolnie, bez żadnych, żadnego planu i w ogóle, ale teraz powiem wam, że już tak pograłam trochę razy w tą grę i mam takie już poczucie, że w niej właśnie chodzi o to, żeby było nieidealnie. Wcześniej to miałam takie, nie, no to przecież musi być lepiej zrobione, to musi być zrobione dobrze, idealnie wręcz. Teraz też mam takie, że a niekoniecznie. Czasem im nie idealniej, tym lepiej. Chciałam ten dach zwęzić. O. Dobra, takie bardziej zrobić te włóczykijowe dachy. Tak mi się to kojarzy z włóczykijem. Kto wie, to wie, kto to był. Oczywiście musi być też dużo światełek. Ja wam pokażę, jak to po zmroku będzie pięknie wyglądać. Te światła wszystkie, które mu tu zamontujemy. <clears throat> Dobra, zaraz zmienimy tutaj oczywiście kolorystykę tych wstążków. One są takie ładne, że ja lubię je stawiać tak po prostu do dekoracji, ale... Oj, przez przypadek sobie wyłączyłam. One się tak z pałacami właśnie kojarzą. Ale ja i tak stawiam. Mówię, są tak ładne, że aż głupio ich nie postawić. Okej. Dobra, idziemy dalej, moi drodzy państwo. No, postawimy mu takie drzewko. A to była gumka do zmazywania. Momencik. Najpierw tak lampeczki. Jeszcze z tej strony. Tu okna brakuje. Dam jeszcze jedną latarnię i jeszcze jedno okno. Jakoś tak pusto. Tu już wszystko jest z okienkami. Myślę, że tu można było jeszcze jedno takie trójkątne postawić okienko. O, albo może to. O. Dobra. Te wszystkie dekoracje montują się automatycznie, same z siebie, co jest takie dość uciążliwe moim zdaniem. Właśnie to powinni zmienić, jak dla mnie, bo ja wolę mieć kontrolę nad tym, gdzie stawiam wszelkiego rodzaju właśnie jakieś tam rzeczy. Czemu mi ten komin znikł?
Moment, bo ja nie ogarniam jeszcze tych kominów do końca. O. Tak będzie git. Jakby tak podwójny go zrobić? No to chyba trzeba drugi dołożyć, żeby było szerzej, nie? No dobra, to nie mogę ich połączyć, to zrobię jeden, jeden koło drugiego, tylko jeden zrobimy wyższy, drugi zrobimy niższy. Kurde, bo ja nie ogarniam tego sterowania jeszcze. O. Wygląda to gicio. Dobra, teraz przydałoby się kolorki zaraz pozmienić. Jeszcze tylko tutaj światełek brakuje po tej stronie. Dobra, to teraz kolory, moi drodzy Państwo. Nie zmieniam nigdy kolorów okien, bo uważam, że jest to bezsensowne. Yy, myślę, że pójdziemy tutaj w zieleń. Oj, nie dach. Na razie zmieniamy wstążki. Co mnie tam wibrują? Żyć mi nie dają, powiem wam. Nic ciekawego, dobra, przeżyją beze mnie jeszcze chwilę. Myślę, że taki właśnie zielony. Ja nie wiem, mi się w ogóle ten mm, drzewiej kojarzy z włóczykijem strasznie. Jakoś tak od razu jak przeczytałam, to miałam takie, o, włóczykij. Więc może niekoniecznie tak jest, ale, ale uznajmy, nie? Jak te kominy. Zrobimy kominy ciemne. Na razie jeszcze nie wiem, jakim kolorze zrobimy ściany, ale na pewno zrobimy je z takimi paseczkami. Ej no, ale ja tu koloruję. No i patrzcie, no nie chcę się kolorować. Ciemnozielone, ale mury zrobimy sobie, nie wiem jakie zaraz. O, może szare? To już będzie bardzo ciemne. I'm love po prostu. Jestem autentycznie zakochana. To jest tak urokliwa gierka.
Tutaj zrobimy po prostu murki, ale tutaj już zrobimy murki i te... O, te, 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 te właśnie. Chociaż tutaj też zrobimy te balustrady, bo bez nich jakoś tak mi pusto. Dobra. Ej, no wygląda to naprawdę ładnie. Teraz te kominy nie pasują mi kolorystycznie. Są za ciemne. Dobra. Wygląda to sztos. Jeszcze brakuje nam płotku, brakuje nam ścieżki. Takiej dokończonej. O. Brakuje nam kwiatów, ale najpierw płotek. Żeby nam włóczykijo... Oj. Nie wiem, co tu się zrobiło. A, to są takie furtki. To niech będą. Tylko że, kurde, teraz schodki tutaj tak jakby nie grają. O. Tu jakby to troszeczkę poszerzyć, ale nie aż tak. Cholipka. Yy. Jak to zrobić, żeby to było szersze? O. Trochę za bardzo znowu. Łomatulciu. O. Ideolo. Dobra, tu poprawmy tylko ścieżkę. O. Mamy takie sobie wejście. A niech to będzie. Jeszcze czegoś takiego nigdy nie zrobiłam. Jest to mój pierwszy raz. Płot nam wszedł do wody, będzie trzeba zaraz tam postawić ten. E, troszeczkę wodę tutaj zniszczymy. Żeby płotek był jednak płotkowy. Latarenki. Bym kolory pozmieniała na zielone jednak, chociaż to chyba tego światło zmienia, więc...
Niech sobie będzie zielone. Kwiatuszki. Gdzie są moje kwiatuszki? Tu są moje kwiatuszki. Tylko mniejsze, bo chciałam tylko tak trochę posadzić tutaj więcej roślinek mu. Dookoła płotka. Jeszcze może drzewko. Ten konar jest naprawdę spoko. Okej. Dobra. Ej, wygląda to naprawdę sztos. Patrzcie. Ja jestem zachwycona. A, i nie zmieniliśmy jeszcze kolorów wstążków. O, teraz jest ładniej. Teraz mój ulubiony moment, czyli najpierw trzeba zobaczyć kaczuszki. Z bliska. Oj. Patrzcie. Ja można pogłaskać, no czy to nie jest urocze? Gdzie są moje owce w ogóle? Ja w ogóle nie widziałam owieczek dzisiaj. O, tu jest owieczka, patrzcie. Słodka owieczka z ptaszkiem na głowie. Mega cute. Dobra, no to teraz pokażę wam domek w innych porach dnia. Ja myślę, że domek Włóczykija jest idealny. Zobaczmy sobie go tak wieczorem. O, patrzcie na to. Czy to wygląda super cute. Jest tak ładnie. Mega urokliwy. Jeszcze te świetliki. Ja wiem, że to jest dość prosty domek i wiem, że ludzie tworzą dzieła sztuki w tej grze, bo ja sama jestem e, naprawdę pod wielkim, wielkim, wielkim zachwytem tego, jak ludzie potrafią tworzyć w tej grze. Ja wiem, że u mnie to jeszcze nie jest jakiś taki super level, ale będziemy się starać, będziemy budować nowe rzeczy. Dajcie znać, jak wam się podoba moja cudowna budowla. Ja naprawdę jestem zachwycona tym domkiem włóczykijowym. I co? Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!